Cześć, dzisiaj chciałabym dla Was nagrać film w temacie wynajmu mieszkania w Hiszpanii na Wyspach Kanaryjskich. Nagrywałam już ten temat wcześniej i on jest tak, po pierwsze w filmie, w którym mówię o przeprowadzce na Teneryfę, tam jest poruszony trochę temat wynajmu, jak to wygląda. Później jest też kolejny film, w którym mówię, jak szukać nieruchomości. Tutaj możecie sobie szukać nieruchomości pod wynajem albo do... Mm, jak ktoś chce kupić, ale system wyszukiwania jest taki sam, więc sam proces wyszukiwania już nie będę o tym mówić, no bo możecie sobie iść na tamten film i po prostu sprawdzić, co po kolei klikać. A dzisiaj chciałam tak z innej strony jeszcze mówić generalnie o, o wynajmie właśnie nieruchomości tutaj. No teraz dużo osób sobie myśli o tym, że właśnie jak są te, te okresy koronawirusa, żeby tutaj przyjechać na kilka miesięcy na przykład i ten wirus przetrzymać, bo jest cieplej. I będę mówić o tych osobach, które, mm, które szukają na dłuższy okres. No i tam też jest też film o wynajmie mieszkania na wakacje. I ogólnie film o wakacjach, tam też mówię o jak sobie znaleźć jakiś apartament właśnie na, na krótki taki wynajem. No ale dzisiaj chciałam jeszcze trochę różnych rzeczy na ten temat dodać, także zachęcam do oglądania. Więc najpierw powiem trochę o tym, jak wynająć mieszkanie na krótszy okres, a później powiem trochę więcej właśnie o tych dłuższych okresach, więc oglądajcie dalej. Najważniejszym źródłem dla osób, które przyjeżdżają tutaj na jakiś krótki okres czasu, powiedziałam, że nawet do trzech miesięcy, to chyba najlepiej było mimo wszystko wynająć z Bookingu albo z Airbnb, dlatego że tam macie wszystko załatwione, nie musicie się martwić o, o to, czy to na pewno się uda, czy nie, bo raczej tak jakby Booking dba też i Airbnb o to, że gdyby, nie wiem, ktoś wam anulował albo żeby coś się stało, to zawsze jest do kogoś zadzwonić i to jakoś e, można wyjaśnić. No jakbyście teraz szukali na własną rękę, bo być może byłoby taniej, no to zawsze to powoduje więcej komplikacji, więc jeśli nie mówicie przynajmniej po angielsku, to bym w ogóle sobie odpuściła szukanie gdzieś tam, gdzie, gdzie nie jesteście w stanie tego zrozumieć, dlatego że no, możecie czegoś nie zrozumieć i potem to będzie tylko problemy, problemy Wam przy, przynosiło. Drugą drogą szukania nieruchomości do wynajmu byłoby dla mnie różnego rodzaju polskie fora. Mimo wszystko dużo łatwiej się dogadać z Polakiem, chociaż tak jakby mieć też trzeba y, oczy szeroko <laughs> otwarte, tak, bo wszędzie może się zdarzyć ktoś, kto może próbować oszukać, tak samo jak inna narodowość, tak samo i wśród Polaków, więc zawsze mimo wszystko jakby te, te takie podstawowe zasady bezpieczeństwa trzeba zachować. No ale tutaj łatwo można się dogadać i być może ta cena będzie bardziej konkurencyjna, a dużo osób się na tych forach ogłasza i dużo osób, które tak na tych forach się ogłasza, ja też znam i one są w porządku. Nie mogę powiedzieć za innych, ale no na pewno część, część tych osób jest normalnych, więc możecie się dodać jakieś tam Polacy na Kanarach i tak dalej i sobie poprzeglądać albo dać, napisać coś, że potrzebujecie w tym okresie, co ktoś może Wam zaproponować.
No i teraz, co ja bym przed wynajęciem jakiegokolwiek mieszkania, o co ja bym zapytała? Po pierwsze, żeby ta osoba wysłała Wam zdjęcia tego mieszkania, żeby to nie było tak, a mam jakieś mieszkanie, może to albo tamto, ale żebyście konkretne mieszkanie zobaczyli zdjęcia i upewnili się, że zdjęcia, które otrzymujecie, to jest tego mieszkania, którego wynajmujecie, żeby oszczędzić sobie po prostu rozczarowania, bo są mieszkania w porządku na Teneryfie, a są takie, które są średnie. Są osoby, które są bardziej wymagające, które są mniej, ale jeśli przyjeżdżacie na jakieś nawet, mm, no nie wiem, po pierwsze na wakacje, więc chcecie, chcecie przyjemnie odpocząć, a na, zwłaszcza na dłuższy okres, no to chcielibyście jednak, żeby to mieszkanie było w jakiś sposób przyjemne, a nie po prostu jakaś rudera, w której no, niczego nie ma albo nic nie działa. Także po pierwsze zdjęcia. Po drugie, yy, zapytałabym się o to, czy można zapłacić tylko zaliczkę, bo wysyłanie całości pieniędzy do przodu, czyli najpierw zapłacić, a potem przyjdziesz, no to jest średnie. Zazwyczaj yy, zaliczka powinna wystarczyć. Jak ktoś mówi, że musicie wysłać całość, to mi by się tutaj zapaliła lampka, zwłaszcza jeśli to nie jest załatwiane przez Booking. Ja bym się na, na coś takiego po prostu nie poszła. Od razu bym powiedziała, że nie, no tam nie wiem, dziesięć do dwudziestu procent można wysłać, ale więcej, no to, no to, to raczej ja bym się wstrzymała. No i kolejna rzecz, którą e, warto sprawdzić, to jeśli przyjeżdżacie, zwłaszcza na dłużej, czy to mieszkanie jest wyposażone w rzeczy, w które potrzebujecie. Po pierwsze, sprawdziłabym internet i jeśli pracujecie przez internet, prawdopodobnie dużo osób, których przyjeżdża, to żeby ktoś Wam wysłał screena z, z szybkością internetu i czy ta szybkość internetu Wam e, odpowiada, bo być może okaże się, że jeśli pracujecie przez internet i musicie duże pliki wysyłać, to być może na Teneryfie to nie jest i na Wyspach Kanaryjskich to nie jest standard, że internet jest dobry, więc być może ten internet nie będzie działał w takim stopniu, jak Wam jest potrzebny. Czy jest tam wystarczająca ilość łóżek, zależy w ile osób przyjeżdżacie. No i czy są takie podstawowe rzeczy, które potrzebujecie do życia, można sobie na zdjęciach najczęściej można zobaczyć, bo na przykład na Bookingu, bo tam już masz wszystko, co jest w mieszkaniu wypunktowane. No ale jak załatwiacie sobie przez, właśnie przez stronę, to warto o te rzeczy, które są dla Was ważne, najpierw zapytać, bo potem możecie być rozczarowani. No i tutaj, zwłaszcza jeśli wynajmujecie właśnie od osoby prywatnej, to trzeba o, o dwie, o dwie rzeczy jeszcze zapytać. Czy jakby w tej opłacie, w której macie, wszystko jest już e, zawarte? Czy nie musicie dodatkowo na przykład, e, nie wiem, zapłacić za rachunek, albo czy nie ma jakiegoś limitu i tak dalej. To zwłaszcza jeśli ktoś przyjeżdża na dłużej, więc mm, to jest jedna rzecz, którą warto zapytać. I kolejna rzecz, którą warto zapytać, to czy może Was ktoś e, odwiedzić, bo często tak się zdarza, że na przykład osoby, które wynajmują mieszkania na, na wakacje, muszą mieć um, pozwolenie od rządu i to się nazywa pozwolenie taka vivienda vacacional. No i tam zazwyczaj w tym dokumencie jest określone dokładnie, ile osób maksymalnie może być w tym mieszkaniu. I teraz wyobraźcie sobie, że ktoś ma określone, że, mają, że ta jakby ta, um, możliwość tego mieszkania są tylko trzy osoby, a wy chcecie, żeby przyjechali do Was znajomi. I wtedy może się okazać, że No, dwie osoby więcej nie ma takiej możliwości, bo gdyby przyszedł ktoś sprawdził, no to by mieli problemy. Są osoby, które się mogą na to zgodzić, a są osoby, które chcą postępować zgodnie z prawem i się na to nie zgodzą. Więc yy, no, warto yy, dużo wcześniej się o to zapytać i być może niektóre osoby, jak więcej osób przyjeżdża, no to tam rachunki wzrastają, chce jakąś dodatkową opłatę, nie wiem, pięć euro za dzień czy ileś, że ktoś przyjeżdża. Dlatego no, to jest rzecz, którą na pewno warto ustalić, zanim to mieszkanie wynajmiecie. Jeśli wynajmujecie mieszkanie na długi okres, być może będzie Was interesować, żeby to było jeszcze taniej, bo te mieszkania na długi okres zazwyczaj będą mm, tańsze. Możecie sobie wtedy poszukać czegoś na e, milanuncios, czyli to jest taki portal, który właśnie ma mieszkania y, dla tutaj mieszkańców, powiedzmy, <laughs> najczęściej. I tutaj też w tym innym filmie pokazuję, jak tego portalu używać. No i teraz, jeśli szukacie tam, no to musicie być dużo bardziej uważni, bo jeśli będziecie rozmawiać z kimś, kto myśli o tym, żeby wynająć, nie wiem, powiedzmy na pół roku, to są ludzie, którzy już zazwyczaj wynajmują tutaj, to najczęściej umowa będzie po hiszpańsku. Raczej rzadko się zdarza, że ta umowa będzie po angielsku. No i zazwyczaj takie osoby będą chciały z Wami podpisać umowę. I warto tą umowę mieć, bo żeby nie okazało się później, będziecie mieli gdzie zostać. No i teraz yy, ważne rzeczy. Po pierwsze, wynajmując mieszkanie na długi okres, zawsze, zawsze ktoś Was zapyta, pierwsza rzecz, o depozyt, więc miesięczny depozyt to jest minimum, który trzeba dać, czyli trzeba mieć pieniądze na mieszkanie, yy, na depozyt i zazwyczaj, jeśli to jest przez agencję, agencja zapyta o miesiąc dodatkowy, który jest po prostu opłatą dla agencji niezwrotną, czyli będziecie musieli zapłacić za trzy miesiące w tym w momencie, w którym się wprowadzacie. Czyli trzeba mieć jakby te trzy miesiące odłożone do przodu na ten pierwszy miesiąc. I teraz na tej zasadzie najczęściej wynajmą Wam tylko, jeśli e, możecie udowodnić, że pracujecie, bo oni chcą wiedzieć, że ktoś na pewno będzie za to mieszkanie płacił, więc jeśli przyjeżdżacie tutaj, a nie planujecie pracować tutaj, no, będziecie musieli w jakiś sposób udowodnić, że macie te przychody, albo e, będziecie musieli zapłacić więcej miesięcy z góry. Czyli na przykład może ktoś Was zapytać za e, pierwszy, za, za fiancę, czyli za ten depozyt, plus ten, ta opłata dla, dla agencji, plus na przykład trzy miesiące z góry. Więc wyobraźcie sobie, że, że przyjeżdżając będziecie musieli od razu wyłożyć, e, mimo tego, że będziecie no, na przykład tylko pół roku, za jakby pięciomiesięczną opłatę od razu z góry. Więc no to trzeba być przygotowanym wtedy finansowo i być może mm, to, co się wydaje taniej, no to summa summarum to będzie tak duża kwota, że nie będziecie w stanie jej zapłacić od razu. Więc być może ten booking będzie jakby bardziej, bardziej opłacalny. Co ważne, no to ja zawsze pytałabym się o jakąś umowę, nawet jeśli to są dwa zdania, bo jeśli dogadujecie się z kimś tak przez telefon, no to bardzo łatwo jest tą umowę złamać, więc chociażby zawsze zapytać się o maila, Słowo pisane to jest zupełnie co innego, albo podpisać nawet trzyzdaniową umowę po angielsku. Będziemy tu i tu, wynajmujemy od tej osoby za tyle i tyle, więc jakby to będzie dla Was takim zabezpieczeniem. To zazwyczaj nic nie kosztuje, być może nic się nie wydarzy, ale no, zapobiega zazwyczaj jakimś rozczarowaniom. Zazwyczaj tak jakby wynajmujecie na, na tydzień albo na dwa tygodnie, to tej umowy nie potrzeba, dlatego że to jesteście dwa tygodnie, więc no tutaj się raczej nic nie powinno wydarzyć, ale na każdy inny okres ja bym już taką jakąkolwiek umowę się zapytała, jeśli to nie jest przez Booking albo Airbnb. A jeśli macie jeszcze jakieś pytania co do wynajmu, coś o czym nie wspomniałam, możecie te pytania zadać pod spodem, postaram się odpowiedzieć, albo osoby, które wynajmują mieszkania i chciałyby się w jakiś sposób zareklamować, albo chciałyby coś dodać co do właśnie sposobu wynajmu. Zachęcam też do komentowania, bo będzie łatwiej komuś później znaleźć Was. No a tym, którzy obejrzeli film, dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że, że Wam się w jakiś sposób przydał. Jeśli tak, to dajcie mi lajka i zachęcam też do subskrypcji.